Środa, czternastego maja, na długo pozostanie w pamięci społeczności warsztatów terapii zajęciowej w Doruchowie. Tego dnia odbyła się uroczystość poświęcenia nowego autobusu, dwudziestoczteroosobowego pojazdu, który po wielu miesiącach intensywnych starań zasilił flotę placówki. Koszt zakupu wyniósł blisko pół miliona złotych, a realizacja marzenia była możliwa dzięki determinacji pracowników, uczestników oraz ogromnemu wsparciu lokalnej społeczności. Zbiórka trwała ponad rok.
Zaczęliśmy od Się Pomagam, tam uruchomiliśmy naszą zbiórkę. No i trwało to dosyć długo, ale wreszcie mamy wymarzony samochód i się bardzo z tego cieszymy. Nie tylko ja, ale myślę, że cały warsztat świętuje. Jak pierwszy dzień tu samochód wjechał, bo to było już dwa tygodnie temu, to była taka radość, wybuch emocji, że niektórzy z nas płakali, między innymi ja, bo naprawdę to było dla nas bardzo duży wkład pracy, finansowy przede wszystkim, bo trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcy dostaliśmy z PFRON-u, z Państwowego Funduszu Osób Niepełnosprawnych, ale pozostałą kwotę musieliśmy nazbierać. To jest już autobus, muszą mieć specjalni kierowcy uprawnienia do przewozu e, osób e, nie tylko niepełnosprawnych, bo w ogóle to jest już przewóz autokarowy, więc kierowca ma odpowiednie uprawnienia, ale też jest dostosowany do wózków inwalidzkich, więc możemy swobodnie przewozić osoby, które są na wózkach inwalidzkich, a przewozimy tym autokarem w sumie dwadzieścia cztery osoby.
Zakup był możliwy między innymi dzięki dofinansowaniu z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych w wysokości trzystu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Pozostałe ponad sto czterdzieści dwa tysiące złotych udało się zebrać dzięki hojności rodziców, sponsorów oraz wsparciu samorządów powiatowego i gminnych z Doruchowa, Mikstatu i Grabowa nad Prosną.
Po raz kolejny udzieliliśmy wsparcia finansowego w wysokości dziesięciu tysięcy złotych dla warsztatów terapii zajęciowej w Doruchowie, ale również w Kuźnicy Grabowskiej. To wsparcie dla Kuźnicy Grabowskiej również wynosiło dziesięć tysięcy. Został zakupiony nowy bus. Co warto również podkreślić, w tym roku miasto i gmina Grabów nad Prosną stara się o zakup również busa dla dowozu osób niepełnosprawnych do specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego do Ostrzeszowa i jestem dobrej myśli, że taki nowy bus będzie dobrze służył.
Nowy autobus to nie tylko lepszy komfort podróży. Pojazd dostosowany jest do przewozu osób na wózkach inwalidzkich, ale także realne oszczędności dla warsztatów. Zamiast dwóch kursów kierowcy mogą teraz przewieźć wszystkich uczestników jednym. Ważnym punktem wydarzenia było poświęcenie pojazdu przez proboszcza parafii w Doruchowie księdza Ireneusza Powagę, który modlił się także w intencji kierowców. Spotkaniu towarzyszył piknik z występem artystycznym przygotowanym przez uczestników warsztatów, którzy z dumą i wdzięcznością dziękowali wszystkim darczyńcom.